Witamy w kolejnej serii Lamimy w CS 1.6. Wieśniak znowu jest w przeciwnej drużynie. Teraz ja jestem w terrorystach. Grajmy. O, o, ale mnie zjechali. Widzieliście, jakie wombo combo zrobiłem nawalając shotguna? Pies, uspokój się, pies, nie gryź butów, pies. Pies. Widzieliście, jakie wombo combo? Dobra, to sobie połączymy na wyczyny innych. O, kolbatant. Przekonamy się, czy ma aima jednak, czy nie ma. Pisałem to przez poprzednie pół godziny.
Też go oglądam.
Zobaczymy, czy ma tego aima, czy go nie ma.
Cicho.
Pies! Nie gryź butów. Kolbatant. Dawaj. Ciśnij, aimowcu. Zaznaczysz żaba, jak to będzie celownik znosił. Widać, że nie ma WH, ale ma aima na pewno, bo widziałem w poprzednich tego.
Ejo?
Co?
Jesteś?
No ale my już nagrywamy.
Spoko.
Ale możesz się odzywać. To będzie jeden z kaleczniaków. Oto Jacek.
Hi Hitler!
Debil, takiego opis, żaba to jest dziewczynka, jak pamiętacie. A nie, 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 nie było tam tego filmu, to sorry, sorry.
Ej!
Żaba to była niedorozwinięta dziewczynka, a Jacek to będzie... Czy...
Głupia małpa.
Ach. Dobra, bo mi się zaraz nagranie skończy, to ja szybko zginę. O! No widzieliście jakie ajmy, widzieliście? Bye, bye, bye.